Rut, tutaj mamy Rut, Perek Alef, czyli rozdział pierwszy, Alef to znaczy jeden, Pasuk, werset Dalet czwarty. I czytamy. Kontynuujemy studium Księgi Rut. וַיִּשְׂאֽוּ לָהֶֽם נָשִׁים מֹֽאֲבִיּוֹת שֵֽם הָאַחַת עָרְפָּה וְשֵֽם הַשֵּׁנִית רוּת וַיֵּ֣שְׁבוּ שָֽם כְּעֶ֣שֶׂר שָׁנִֽים. Czyli i wzięli sobie, słowo nasa oznacza też podnosić, ale tutaj oznacza też wziąć, więc i wzięli sobie lachem, naszim, żony, Moawiot, Moabitki, Szem ha'achat, imię pierwszej Orpa, Oref po hebrajsku oznacza kark, Weszem haszenit Rut. Wajeszwu szam keeser szanim. I mieszkali tam około 10 lat. Kaf oznacza tutaj około. Eser 10, no i szanim lat. Zacznę od tego czasownika jaszaf. Zwróćcie uwagę, jaszaf oznacza współcześnie ani Joszef, achszaf ani Joszef, ja teraz siedzę, siedzieć, ale w starohebrajskim oznacza mieszkać gdzieś na dłużej. Nie wiem, czy pamiętacie, z pierwszego wersetu mówiłem o tym, że lagur oznacza mieszkać tymczasowo, bo oni na początku, zobaczcie, pojechali tam, udali się do ziemi Moabu, na pola Moabu, aby tam mieszkać jako obcy. I lagur oznacza jako obcy, ger to jest obcy i mieszkali tam jako obcy tymczasowo. Natomiast tutaj już widać z czwartego wersetu, że po śmierci Elimelecha oni się zasiedzieli już na dłużej, tak? A więc Jaszaf oznacza mieszkać gdzieś na dłużej. A teraz skupmy się na imionach. Orpa, Oref to oznacza kark po hebrajsku, tak, od Araf, czyli łamiąca kark. Stąd twarda, uparta twardego karku od arabskiego urfat, czyli grzywa, ale też po hebrajsku oznacza grzywę, stąd kobieta o pięknych włosach, bo to są słowa pojemne, one mają więcej niż jedno znaczenie. No i od arabskiego arfat, czyli perfumy, stąd wyperfumowana, pachnąca. Pamiętajcie, że to są wszystko języki ze sobą powiązane i te znaczenia są też często nakładające się na siebie. Młoda gazela, a więc z jednej strony twardego karku, z drugiej strony o pięknych włosach, pachnąca, jak młoda gazela też, czyli jest zdrowa, piękna. I Rut, forma Reut, czyli przyjaźń, przyjaciółka. To tyle. Tutaj mamy jeszcze ten czasownik duel, ja tutaj zamieściłem z programu Logos, właśnie, że to oznacza jaszaf, duel, mieszkać gdzieś na stałe. No dziękuję i niebawem będziemy rozważać Bezrat Hashem kolejny werset.